16 styczeń 2021. Podejście pod Popową Skałę. Miało nie być już zimy, miało nie być już raczej takich wypadów, ale nie mogłem sobie odmówić. Jest, no jest jak jest, widać fajnie. Śnieg napadał. Pogoda jest idealna, bez wiatru. Szkoda sobie odmówić takiej wędrówki, tym bardziej, że to jedyne 10 km od domu, 10 km do szczytu. Oczywiście szczytu Popowej Skały, na którą za chwilę się wejdę na nią. O. Jeszcze chwila. Fajne widoki. Przyjemna trasa. Co chwilę ślady dzików. No, takie widoki zimową porą nie zdarzają się codziennie, trzeba korzystać. Jak na razie na trasie nikogo nie było. O, teraz więcej śniegu. Coraz wyżej. No to do później. Drugi film. Tuż przed samym podejściem. Proszę, wszystko w śniegu. Zupełnie inny świat. Chociaż raz zimą trzeba tu być i trzeba to zobaczyć. Tak, drzewa trochę się ugły. Jakoś trzeba się przycisnąć. No, spróbujemy. Chyba dobrze idę. O kurwa. Trochę na czworaka, ale coraz bliżej.
O, i tam w dali jest szczyt. Moment samego podejścia. Widać, chyba ktoś był, ale szlaki i samo podejście w ogóle nie przetarte. Trzeba na czworaka wchodzić. Normalnie tu się wbiega latem. Słynna już Popowa. Jeszcze trochę i będę tutaj co tydzień. Moja kochana żona proponuje, bym sobie szałas tu wybudował. Będę miał bliżej. Jesteśmy na szczycie prawie. Prawie, prawie. Pięknie. Piękne podejście zimową porą. Tak. Widoku brak. Jest szczyt. O, dzisiaj bez wiatru. Dzisiaj z lekką zadyszką. Ale warto było. Tak. No to do później.